Dla nas to wielka chwila, ponieważ studia MBA, które my przygotowaliśmy z największą starannością.
Studia MBA na Politechnice Rzeszowskiej były dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem. Dały mi dużo. Po pierwsze, mogłam usystematyzować i pogłębić swoją wiedzę w wielu obszarach, nie tylko biznesowych. Po drugie, pozwoliły mi się sprawdzić i sprawdzić moje kompetencje na licznych ciekawych warsztatach. I po trzecie, co dla mnie najważniejsze, to zaangażowanie wielu wspaniałych wykładowców z doświadczeniem nie tylko akademickim, ale również biznesowym. Pozwoliły mi bardzo głęboko dokopać się wielu zasobów, dzięki którym moje umiejętności nowe i bardzo ważne w mojej pracy zostały odkopane.
Albert Einstein niegdyś powiedział, że nauka w szkołach powinna być prowadzona w taki sposób, aby uczniowie traktowali ją jak cenny dar, a nie jak ciężki obowiązek. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, że właśnie tu, na Wydziale Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej, na studiach Master of Business Administration właśnie tak jest.
Wiedza z studiów MBA nie ogranicza się tylko dla ludzi, którzy myślą o etacie. Jeżeli chcesz otworzyć swoją firmę, jeżeli chcesz awansować, jeżeli chcesz być o krok dalej, to ten kierunek na pewno w tym ci pomoże.
Doświadczyłem wspaniałych studiów na fantastycznej uczelni z niesamowitymi wykładowcami, co nie mniej ważne, a być może najważniejsze, z grupą kosmicznie inteligentnych, błyskotliwych i mądrych koleżanek i kolegów, z którymi każdy case, każda rozmowa, każda dyskusja to nie tylko wielka nauka, ale prawdziwa strawa dla ducha.
Argument merytoryczny, niesamowita dawka wiedzy i masa praktycznych przykładów pokazujących, jak zastosować tą teorię w praktyce. Drugi argument to proces, czyli ogrom ludzi z ogromnym doświadczeniem praktycznym, którzy nam pokazali, jak przełożyć wiedzę w praktycznych sytuacjach. Mogliśmy spróbować się jako rząd, który buduje budżet i jakie są konsekwencje podejmowanych decyzji, oraz jako przedsiębiorca, który może zestawić różne projekty do jednego mianownika i porównać pod kątem korzyści lub konsekwencji. A trzeci argument to emocje. Może nie wszyscy z nas tu przyszli z taką myślą, ale na pewno wszyscy wychodzimy.
Z poczuciem, że spotkaliśmy fantastycznych, różnorodnych ludzi, którzy są niesamowitą i bezcenną wartością dodaną dla tych studiów. No i nasza pani dziekan, która jak cudowna matka po 9 miesiącach wspólnej podróży wypuszcza nas w świat z dodatkowym bagażem emocji i praktycznej wiedzy. Bardzo dziękujemy i bardzo polecam studia na Politechnice w Rzeszowie.
Studia te były niesamowitą przygodą. A od zawsze moim marzeniem było ukończenie studiów MBA, a Politechnika Rzeszowska nie tylko spełniła moje oczekiwania, ale tak naprawdę z nawiązką wykroczyła poza te oczekiwania. Na co dzień pracuję w międzynarodowym koncernie zbrojeniowym i moim celem jest stać się specjalistą w dziale rozwoju biznesu, czyli business development, innymi słowy capture management. I myślę, że te studia umożliwią mi osiągnięcie tego celu. Poza tym studia te także dają świetne przygotowanie do rozwijania swojej marki osobistej, którą także chcę rozwijać. Świetne zajęcia, świetni wykładowcy i co najważniejsze, aspekt networkingowy, czyli wspaniali ludzie, których mogłem tutaj poznać, zawiązane przyjaźnie oraz współpraca, która może wykroczyć poza mury tej uczelni i tego sobie i wszystkim moim kolegom i koleżankom, absolwentom życzę.